Siema, siema widzowie, dzisiaj sobie zagramy najgorszym państwem w tej grze pewnie, czyli Liechtensteinem. Pewnie spytacie, czemu to państwo jest takie najgorsze? Bo po pierwsze jesteśmy otoczeni przez dwa, a w tej grze bardzo potężne kraje, a jestem taki no mały, no kurdupelkiem. No i ja tutaj to już zrobiłem ogólnie trochę do pieniędzy, ale jeszcze tak dla utrudnienia, no to nie możemy atakować no na przykład takich no Seszelów.
Jak często kupujesz, to czas na oszczędności. A jak oszczędności, to Allegro Smart.
Dobra, trudno. No to więc, no bo tak szczerze, bo ta Szwajcaria jest mega silna, bardzo. No, tak szczerze, no może w prawdziwym życiu, no może aż taka nie jest, ale w tej grze po prostu pozdro. No to więc, no więc widzowie, no to więc ja zrzucę tak, no to więc poczekajcie, no ja zrzucę tak z dwie, trzy bomby no na Austrię. Okej, widzowie, zrzuciłem 3 bomby, no i Austria się poddała, no to więc już nie jesteśmy może aż takim no małym no kurduplem, ale no nadal jesteśmy, no powiedzmy, że tacy jeszcze mali. Okej, ja tu już mam no większe prawo, no Polski, do Polski jeszcze nie atakujmy, no bo jest jeszcze na zbyt silna. Więc teraz sobie pójdziemy na Czechy. No dawajcie na Czechy. Jasna cholera! Nie, no czekajcie, no ja bombę no muszę zrzucić. No, dobra widzowie, rzuciłem bombę. No i myślę, no, że trochę o tak osłabły. No, że sobie no wojska nie zrobiłem, no to więc szybko trzeba no sobie zrobić. No bo tak to my nie stworzymy no wielkiego Liechtensteinowego imperium.
Życie potrafi
Nie, no bo tak to my inaczej no imperium nie stworzymy. Dobra, teraz wojna. A lecimy na nich.
A to jak pierwszy dzień szkoły? No bo tak no to u mnie no tak nawet. Okej. Okej, no to bo już nie jesteśmy aż tacy mali. No kuźwa.
Jak często kupujesz, to
Okej, więc tutaj już nie jesteśmy, powiedzmy, tacy mega mali. To my już sąsiadujemy z Polską. No tylko że Polska jest trochę na nas zbyt silna. No Ewy, tak szczerze, to ja biorę no, pieniądze, zaraz wracam. Dobra. Dobra, więc teraz pójdźmy sobie. No, czekajcie, to jest samolot. Samolocik. Dobra, więc teraz chyba sobie pójdziemy. Teraz sobie pójdziemy na Słowenię. Bo tak. Dobra. Słowenia, chodź na wojnę. No bo co? No bo co? Mamy tworzyć do wielkie, no niezniszczalne no imperium do Liechtensteinu. No to więc wiecie, no widzowie, no że z takiego no kurdupla no można zrobić państwo nie do powstrzymania. Ale to w ogóle to tej grze niestety nie można nagrać, się podbija coś, a wtedy to będzie enune, no bo wtedy pod koniec
Jak często kupujesz?
czeka się jedną godzinę. Czajcie jedną godzinę, żeby zaatakować państwo. Co jest jakieś... Czy to jest Austria? Nie, no nie gadaj, że Austria chce się uwolnić. Nie, o nie, nie, nie. Nikt nie może się uwolnić z wielkiego imperium, no Liechtenstein. No bo, no patrzcie, no to one, to, no to, tak szczerze, no to jak na ten kraj, no to jest nawet spore państwo. No teraz chyba sobie pójdziemy, no na Polskę nie, na Słowację nie, na Węgry, o! No, o, pójdziemy no, na Chorwację. Dawajcie no Chorwatów. Dolecimy z grubej no rury. Dobra, więc teraz to ruszamy. Nie, ale tak tylko mnie wkurzają, jeżeli padają na te bomby. To jest jakaś masakra. No tak.
Dobra, i tutaj. Co? Co? Tak mało kasy nie biorę. Ale patrzcie, my już mamy no, spore państwo. No, ale ja chcę stworzyć państwo większe niż taka no niż taka no Dania z Grenlandią. Stworzymy jeszcze większe państwo. Stworzymy. Z tego małego no kurdupla. No tylko jeszcze z tym utrudnieniem, że my mamy tylko swoich no sąsiadów atakować. Dobra. Dobra. Mi się wydaje, że idealny moment no na Węgry. No dawajcie. No do Węgry, siema. Bo dostaniecie na popysku. Dobra. To lecimy na nich. Dobra. No dobra, z tych Węgrów to już nic nie zostało.
Jak często kupujesz, to czas na oszczędności. A jak oszczędności, to
A, dobra, trudno. Ej, tak wszyscy jestem z siebie dumny, no że patrzcie. Patrzcie, no że wcześniej no, my byliśmy takim małym państewkiem. Taką kulką, ale teraz to no elegancja Francja. Okej. A czy my sąsiadujemy z Ukrainą? Chyba jeszcze nie. A, to co się dzieje do Austrii? No dobra, bo Austria chce się uwolnić. No, ale wy nie będzie wolni. Ha, łatwo. Bombiki. Dobra, więc teraz nie czekać, co ja sąsiaduję z Ukrainą. Nie, nie czekajcie, sprawdzę. Wypowiem im wojnę. Proszę, aby tak. Jest, tak, z nimi sąsiaduję. No tylko czekajcie, znowu trzeba zrzucić bomby, bo są za silni. O, dobra, widzowie, rzuciłem już na nich bombę. No i oni są mega słabi. Oni już szans nie mają. Patrzcie. Przecież ja w ogóle nie muszę armię ulepszać. Patrzcie. Nic.
No tutaj bomba jest zawsze spadła. No i co tylko tutaj. Jeszcze no ktoś zginie, no i łatwe. Po prostu łatwe. A stworzyć większe państwo niż Dania, a z Grenlandią.
Jak często kupujesz, to czas na oszczędności.
Dobra widzowie, no to więc dla mnie idealna pora jest na Białoruś. No bo my teraz zaczniemy atakować no takie trochę większe kraje niż na przykład no Chorwacja, Bośnia.
Jak często kupujesz, to czas na oszczędności.
Nie no, teraz damy to same większe w tej grze.
A jak oszczędności, to Allegro Smart.
Okej, więc tutaj teraz sobie Białoruś zajmiemy. Dobra, tam obejrzmy sobie reklamę.
Życie potrafi być prawdziwym źródłem stresu. I każdy chce znaleźć moment spokoju.
Dobra. To jest 12. Dawaj. Na razie jest nawet git. Dobra widzowie, więc teraz sobie zajmiemy się Serbię. Tutaj Serbia jest bardzo słaba. To więc zaczynajmy.
Dzięki Hero Wars możesz zostawić wszystko za sobą i dać się pochłonąć przez ekscytujący świat pełen przygód.
W Polsce 24.
Nowa telewizja informacyjna.
Wiemy, co najbardziej porusza Polaków.
I będziemy o tym informować każdego dnia.
Telewizja w Polsce 24. Tu jest Polska.
Życie potrafi być prawdziwym źródłem.
Dobra, widzowie, teraz sobie chyba zajmiemy sobie Rumuńczyków. Bo tak. Dobra. Dobra, więc teraz sobie podbijemy Litwę.
Dzięki Hero Wars możesz zostać.
Dobra, widzowie, więc jeszcze sobie podbijemy naszą Litwę. Dobra, widzowie, więc jeszcze sobie podbijemy naszą Litwę. No czemu to mi tak przybliża? Dobra, teraz no na Litwę no sobie no pójdziemy. Litwa, wstajemy. No dobra, widzowie, no to więc mi się wydaje, no, że już to wystarczy, no podbijania. Stworzyliśmy z małego 100-kilometrowego państwa wielkie imperium.
Dzięki Hero Wars możesz zostawić to wszystko za sobą i dać się pochłonąć przez ekscytujący świat pełen przygód.
No i cześć.